Numer 249 Marcin Gałązka, miejsce trzecie. Numer 2 dzisiaj na mecie z numerem startowym 407 pan Karol Kaliś. Gorące brawa i zwycięzca z numerem 1345 pan Tadeusz Zblewski. Gratulujemy i zapraszamy na scenę. Raz jeszcze przypomnę, miejsce trzecie Marcin Gałązka, miejsce drugie Karol Kaliś i Tadeusz Zblewski. To zwycięzca tego biegu. Coś mi się wydaje, że pan Marcin chyba mało rozmowny, ale teraz już nie. Teraz się odstresował, teraz się uśmiechnął. Jak się biegło dzisiaj w Toruniu? Z Gawrolina jest Marcin?
Garwolina.
Z Garwolina, tak właśnie powiedziałem przecież. Proszę nie łapać mnie za słówka. Z Garwolina. Jak się biegło, jak się podoba Toruń? Po raz który w Toruniu?
Po raz drugi w Toruniu. Występowałem 2 lata temu, zająłem tam czwarte miejsce, w tym roku lepiej, trzecie jest. Także widać, że do przodu.
Czyli jest progres. Rok temu miejsce czwarte, w tym roku miejsce 2 lata temu.
W tamtym roku niestety zdrowie nie pozwoliło biegania.
Ale wierzymy, że za rok będziesz, bez żadnej przerwy i bez żadnej pauzy.
No mam nadzieję, że Toruń jest pięknym miastem, przyjadę. Fajną ekipę mam z Garwolina, która przyjechała z nami. Także mam nadzieję, że za rok też przyjadę.
No to w takim razie Toruń bardzo gorąco pozdrawia cały Garwolin! Pozdrawiamy Garwolin, oczywiście wręczamy puchar i wręczamy nagrody. Miejsce trzecie, kategoria Open, Marcin Gałązka z Garwolina. Karol Kaliś, 407, miejsce drugie. Bardzo fajny wynik, bardzo fajny czas. Usatysfakcjonowany z tego wyniku?